Obdarzony. Ogień czerepnie blask ciemnieje, a granice nieskończone. Światło było okryte chwałą, śmiertelny kolan nami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Nie wiem, czy zauważyliście, konkurencja mi się pojawiła. Moi drodzy, w takim razie zaczynamy. Dla dzieci informacja. Jeśli byście nie widziały czy coś, to można podejść bliżej, nie wstydźcie się. Można tam, to nóżki od strony wielkich drzwi, to można sobie wyjść, przyjrzeć. Nocleg jasełka dla Was, także bez żadnego skrępowania.
Jakby to zacząć? Może w ten sposób. Narodzenie Jezusa było tak. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Wybierali się więc wszyscy, aby dać się zapisać, każdy do swojego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienną.
Józefie, daleko jeszcze? Nie mam już sił.
Tuż za tym wzgórzem. Widzisz łunę? To światła Betlejem, wytrzymaj. Zobacz, ile ludzi. Chyba cały Izrael tu przyszedł. Trzeba rozejrzeć się za noclegiem. Może tam gospoda jest skromna, będzie nas na nią stać. Ty jesteś gospodarzem?
Tak, czego chcesz?
Noclegu szukamy. Idziemy aż z Nazaretu. Znajdziesz coś dla nas?
Dziś pytasz? Od tygodnia już nie mam wolnego miejsca.
Człowieku, ulituj się, serca nie masz. Jak nas możesz tu zostawić na dworze w takiej nocy? Jeśli nie masz miejsca dla dwojga przodu drzwiom, ja mogę zostać na zewnątrz.
Przykro mi, nic nie zrobię. Idźcie szukać dalej, może co znajdziecie. Przecież moja gospoda nie jest jedyna w Betlejem.
Panie, zmiłuj się.
Idź już, zamieszanie robisz. Do widzenia.
No nic, idziemy dalej. Ciężka noc przed nami. Na luksusy nas nie stać, a biedaków takich jak my tłumy. Wszystko pozajmowane. O, może tam spróbujemy.
Józefie, byle szybko, nadchodzi rozwiązanie.
Kto tam?
W imię Boga, proszę, otwórzcie nam, Panie. Pytaliśmy wszędzie, nigdzie nie ma miejsca. Tyle ludzi tu dzisiaj. Pozwól, Panie, choćby na słomie, a nawet na ziemi się przespać. Byleby był dach nad głową i coś do jedzenia.
Myślisz, że ty jeden dzisiaj szukasz noclegu? Jak widzę, to ty bogaty nie jesteś. Pewnie pieniążków też za wiele nie masz. No wiesz, ja zwykle czekałem, żeby ktoś przyszedł na nocleg, ale dzisiaj nikogo nie ma. Wiesz, nie dziw się, że mogę czekać nawet z pękatą sakiewką. Biedaków nie przyjmuję.
Panie, spójrz na tą niewiastę, ulituj się nad nią. Przecież ona tak na tej bikrze nie może spędzić nocy. Daj nam jakiś kącik, my nie potrzebujemy więcej.
No cóż, widzę, że jest brzemienna. Kiedy ma rodzić?
Może nawet dziś.
No dobrze, wprawdzie w domu miejsca nie ma, ale mam stajenkę. Niedaleko, około 100 metrów stąd. Idźcie tam, tam jest w miarę sucho, ciepło, można przenocować, a ja wam przyniosę kawałeczek chleba, troszkę wody, a jutro ile będziecie mogli, to zapłacicie. A ja już się starzeję, bo się robię taki litościwy.
Józefie, nadszedł czas rozwiązania. Zostańmy tu. I tak nic nie znajdziemy, a tu przynajmniej ściany osłonią nas od wiatru i zimna.
Tak mi przykro, że musisz tutaj porodzić. Przecież to dziecię Boga. Powinno się urodzić w pałacu, a nie w stajni.
Nie mów tak. Gdyby Bóg chciał, aby jego syn narodził się w pałacu, zaprowadziłby nas tam. Chciał widocznie inaczej.
W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz stanęli przy nich apostołowie, aniołowie pańscy i chwała pańska zewsząd ich otoczyła.
Spójrz na to światło nad Betlejem. Narodził się Zbawiciel, Chrystus Pan. Bóg zstąpił na ziemię. Oj, szczęśliwa ta chwila dla każdego człowieka. Pora, bracie, abyśmy ogłosili tę nowinę całemu światu. Do roboty.
Poczekaj, komu pierw powiemy? Może Herodowi? Przecież to król Izraela. A może kapłanom? Oni najbliżej Boga.
Spójrz na pole, widzisz ich?
Kogo?
Pasterzy, to im powiemy. To dobrzy i prości ludzie. Ciężko pracują, aby zarobić na chleb. Skoro Bóg narodził się w stajni, to chciał powiedzieć, że bliscy są mu wszyscy ubodzy, cierpiący. Bliski jest mu każdy człowiek, który nosi Boga w sercu, choćby nie miał nic.
Masz rację, ja ich obudzę. Ludzie, oczadziło was? Bóg się rodzi, a wy śpicie? Obudźcie się. Dziś narodził się Zbawiciel. Idźcie do Betlejem, tam go spotkacie w stajence, w żłobie położonego.
Bracia, wstawajcie! Radosna to nowina, że ujrzymy Bożego Syna. Nie ma co czekać do rana. Pójdźmy tam, pójdźmy powitać Pana.
Poczekaj, może zabierzemy jakieś podarki. Nie wypada iść z gołymi rękami, skoro się narodził w stajence, jest biedny i ubogi. Nie mam wiele, ale zostało mi kilka jabłek, to zaniosę w podarku.
A ja mu zaniosę śmietany garnczek i miareczkę miodu, żeby mała dziecina nie zaznała głodu. Jak dobrze, że szczęśliwie doczekaliśmy tej chwili. Nasi przodkowie długo czekali na to. A my ujrzymy na własne oczy dzisiaj Zbawiciela.
Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy.
Panie, trzech mędrców ze wschodu proszą o wysłuchanie.
A co ich tu przyniosło? Nie mają co robić? Czy wzgórza szukają? Widzisz, że jestem zajęty. Może jutro.
Panie, oni bardzo proszą i mówią coś o Mesjaszu, nowym królu żydowskim.
Jakim Mesjaszu? Co ty wygadujesz? Jakim królu? Przecież ja jestem królem. Wołać ich tutaj.
Chodźcie, królowie.
Cisza! Witam was, witam. Co za zaszczyt gościć was w moim domu. Czemuż to zawdzięczam waszą wizytę?
Wybacz, panie, pozwolisz, że się przedstawimy. Ja jestem Kacper, to Melchior, to Baltazar.
Skoro mamy już grzeczności za sobą, mówcie, co was sprowadza.
Obserwując gwiazdy na niebie, dostrzegliśmy, że się narodził nowy król żydowski.
Jego gwiazda jasno zaświeciła na nieboskłonie, przyprowadziła nas tutaj, lecz nie wiemy, gdzie go szukać. Dlatego pokornie chcielibyśmy zapytać, może ty wiesz, gdzie narodził się Mesjasz?
Ja nie wiem. Pewnie moi kapłani tak. Wołać ich tu.
Zapraszam do
Posłuchaj, Jonaszu. Mędrcy ze wschodu pytają o drogę do Mesjasza. Wiesz coś o tym?
Tak, królu, święte księgi piszą, że Mesjasz narodzi się w Betlejem. A napisane jest: Betlejem jesteś najgorsze spośród wszystkich miast judzkich. Z ciebie wyjdzie Zbawiciel i Mesjasz, a jeśli go szukać, to w Betlejem.
Idźcie tam, a skoro go znajdziecie, powiedzcie mi o tym. I ja też pójdę oddać mu pokłon.
Jesteśmy trzej królowie ze wschodu, mamy wiele podarków dla dzieciny. Gwiazda nas tu prowadziła, przybyliśmy z dalekich krajów, aby pokłonić się Synowi Bożemu. Tak przeciwny Jest Twe narodzenie, ale mocno wierzę, że niesiesz zbawienie.
Cały świat Cię uwielbia, czarni, żółci i biali, oby wszyscy razem wiernie przy tym żłobku stali.
Złoto czyniów prawych czystych niechaj wciąż ci wznoszą, Ciebie Króla nad królami i o opiekę proszą.
Niechaj kadzidło uwielbia Boga jedynego, płynie nieustannie w niebo ku Twych świątyń progu.
Cierpienia ludzkie Ci składamy, sam poznasz, co znaczy cierpieć. Stałeś się jednym z nas, aby wraz z nami i cierpienia i smutki przeżywać.
Bądźże pochwalony, święty Boże, przez Twoje narodzenie, na którego tyle pokoleń oczekiwało, przyszedłeś, aby nas zbawić, aby dać nam życie.
Tak się cieszę, dzieciąteczko, że zostajesz z nami, więc przyniosłem ci w podarku koszyk z jabłuszkami.
A ja ci dam miareczkę miodu, byś mała dziecino nie zaznała głodu.
Ja ci przyniosłem cieplutki kożuszek, żebyś, Panie Jezu, nie przymroził nóżek.
Dziękuję wam serdecznie, pastuszkowie mili.
Błogosław Ojczyznę miłą, w każdym razie dobrym bycie,
Zbieraj siłę swą siłą.
Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Przyjmij, Mario, na swe skronie koronę i weź cały naród pod swoją obronę. Króluj nam w domach, w sercach, wszędzie. Niech cały naród Bożym dzieckiem będzie.
Pójdźmy wszyscy
Do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy
Pytanie do dzieci. Podobało się?